Słowo. E, witam, bez E. Witajcie po raz ponownie. Siedzimy sobie.
Raz ponownie, co?
No bo ja już drugie wejście mam dzisiaj.
Witajcie po raz ponownie.
Jesteśmy w restauracji Beskid w Brennej e, i wyhaczyliśmy fajną ofertę pracy.
A do kogo mówisz konkretnie?
O, tu jest. Z Tomkiem wyhaczyliśmy fajną ofertę pracy.
No to my, ja i on.
Tak, w restauracji Brennej sobie siedzimy, tu zaraz zobaczcie. W Sejmie szukają, zobaczcie.
Tak, szukamy, szukamy pracy, bo siedzimy w restauracji, no i stwierdziliśmy, że jednak no nie możemy ciągle tak jeździć i otwierać tych lokali. Postanowiliśmy coś zarobić i wpadła oferta pracy na dowolne stanowisko w kancelarii Sejmu. Postanowiliśmy aplikować. Będziemy się prześcigać, no nie ma co ukrywać, że stanowisko jest do objęcia jedno. Co prawda dowolne, ale jedno. No i nie wiadomo, kto z nas wygra.
No.
Dlatego, dlatego zadzwonimy po prostu.
Tomek bierze telefon. Czekaj, wybieraj tu numer. Zobaczymy, czy się załapiemy.
Tak.
E, Mam nadzieję, że widzowie nas nie ubiegną.
Tak, właśnie nie dzwońcie przed nami, bo dzielimy się z wami, dzielimy się z wami tą informacją, ale mamy pierwszeństwo.
I tak, bo to my chcemy dostać. Tak, tak. Czekaj.
Rekrutację, rekrutację obsługuje, rekrutację obsługuje Kancelaria Sejmu, Biuro Prawne i Spraw Pracowniczych, gdzie dzwonimy. No właśnie.
Przypominam, w Sejmie jest oferta pracy na dowolne stanowisko pracy w Sejmie. Nie wiem, czy tam jeszcze ktoś odbierze.
Halo, słucham.
Witam, z tej strony Tomek Dyszkiewicz. Ja dzwonię w sprawie oferty pracy. Interesuje mnie praca na dowolnym stanowisku w odpowiedzi na zgłoszenie, w, znaczy na, na stronie sejmowej. Jak wygląda, jak wygląda zakres pracy na tym stanowisku?
Wie pan co, ale to proszę zadzwonić w poniedziałek, już jest po godzinach pracy. Zapraszam.
No tak, ale pan odebrał telefon, a to jest pilna sprawa, bo no jestem w takiej sytuacji, że muszę znaleźć pracę i rzeczywiście odpowiada mi ta.
Tam jest wszystko, wszystko napisane.
Tak, tylko nie piszę nic o zakresie obowiązków.
Proszę zadzwonić w poniedziałek, dziękuję bardzo.
Tak, ale pan obsługuje tą, jak rozumiem, tą całą, ten cały proces rekrutacyjny, tak?
Nie, nie obsługuję.
A kto obsługuje?
Tam jest podany numer telefonu w ogłoszeniu.
Właśnie dzwonię pod ten numer telefonu, dokładnie pod ten, chyba że mi pan wskaże inny, bo nie widzę innego.
Zaraz panu powiem. A dopiero teraz pan zauważył to ogłoszenie?
Eee, no to znaczy, no jakieś piętnaście minut temu mniej więcej.
A ono wi- od piętnastu lat wisi.
Od piętnastu lat?
Wcześniej pan nie był zainteresowany. Tak.
Poważnie? A już ktoś aplikował na to stanowisko?
No. Nie, to jest, nie wiem, to jest e, informacja ogólna dla każdego, kto składa ofertę na stanowisko pracy.
Aha, czyli to nie chodzi o dowolne stanowisko pracy.
Nie.
Aha, bo, bo dobra, bo myślałem, że chodzi o to, że po prostu można zadzwonić i sobie wybrać to stanowisko, jakie na jakim chce się pracować.
Nie, nie, nie. To jest o- ogólna informacja dla wszystkich ubiegających się o pracę w Kancelarii Sejmu.
Rozumiem, dobra, no to w takim razie no to nic, no to miałem nadzieję, że, że będzie robota, a niestety nie będzie. Dobra, dzięki w takim razie.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
No i słuchajcie, nie mamy roboty. <laughs>
Nie ma roboty dla ludzi z naszym wykształceniem w tym kraju.
Pan dopiero to teraz zauważył piętnaście minut temu. Jak to wisi piętnaście lat.
No ty, goście, jesteśmy w restauracji w Brennej, e, nowo otwartej, można by było <laughs> powiedzieć. E, nie ma roboty w Sejmie, możecie udostępniać tą wiadomość, żeby już też nikt tam nie dzwonił. piętnaście lat już szukają.
Tak, ale poczekaj, poczekaj. E, e, co jeszcze chcieliśmy powiedzieć?
Ale na co oni szukają?
E, no jesteśmy, można powiedzieć, mocno niepocieszeni, bo nie, nie ma co ukrywać, że siedząc tutaj, e, moje nadzieje naprawdę, no, miałem nadzieję, że, że, że po prostu będę miał jakąś dodatkową robotę. No i w ramach dowolnego stanowiska w Sejmie będę mógł sobie regulować zakres pracy i czas pracy, tak żeby gdzieś tam, tak żeby gdzieś tam powiedzmy połączyć to z naszą aktywnością obywatelską, z moją pracą, no i z tą nową pracą, no bo nie ma co
Bareja.
No, no.
ukrywać.
Jak,
Fajnie by było, jakby działalność, powiedzmy taka działalność taka związana z, z, z jakimś obnażaniem tutaj tych absurdów związanych z funkcjonowaniem państwa była finansowana z pieniędzy <laughs> państwa jednak.
jak długo pan to znalazł? piętnaście lat.
Także no niestety.
No, ja też wam powiem, e, z okazji, znaczy z, z racji tego, że, że się nie załapiemy na ten, na tą pracę, no to będziemy musieć dalej pitrasić <laughs> tutaj, za, jako, jako tutaj e, ganiacze za policją i sanepidem na naszym Śląsku.
Za darmo.
No trudno. Może następnym razem jakąś lepszą ofertę znajdziemy w Sejmie. Do usłyszenia.
A, ale poczekaj, bo jeszcze, jeszcze chci- chcieliśmy zaznaczyć fakt, że jesteśmy aktualnie w restauracji Beskid w Brennej. I korzystamy tutaj z, z faktu, że ten lokal się otworzył stacjonarnie. Jest to kolejny lokal na Śląsku Cieszyńskim, do którego zapraszamy, zachęcamy do korzystania z oferty. My już jedliśmy, bardzo dobre. Jeżeli chce mi się spać, to znaczy, że dobre jedzenie, bo się najadłem. A chce mi się spać, więc założenie spełnione. No i co? Zapraszamy wszystkich i zapraszamy, zachęcamy lokalną społeczność do budowania takiej struktury, która będzie wspomagać lokal podczas pierwszej wizyty potencjalnie służb, które prędzej czy później się tu pojawią. No i tyle chyba. Może pokaż, Waldo, jeszcze przejdźcie tak po, po lokalu.
Co? Przejdziemy się. Jak już... Czekaj, no to nadaję.
Pokaż jak.
Przypominamy, że jesteśmy... Yy, czekaj, jak ja tu mam kable?
Nie, nie, jeszcze mam ładowanie, mi podłącz. Weź mi jeszcze.
No, czekaj, czekaj, czekaj.
Są tutaj ładne kelnerki. Dla panów informacja. Jakby ktoś chciał zamówić sobie. Jest pizza, jest jedzenie, zobaczcie. Pracy w Sejmie nie ma, no to gonimy dalej za sanepidem. Sanepidu też nie ma, ale za to są tutaj bardzo dobrze no, zrobione wszystkie wytyczne odnośnie bezpieczeństwa. Także możecie udostępniać po raz kolejny, no, tym razem trochę w wersji humorystycznej tego, tego newsa. Jest duży lokal, smaczne jedzenie, może, może, <clears throat> można tutaj spokojnie usiąść, a no i zjeść. Także zapraszamy, zobaczcie, jest nawet danie dnia, zupa pieczarkowa, filet z pstrąga, panierowany. Także multum, multum, e, że tak powiem, dobrych rzeczy. Restauracja Beskid w Brennej to jest zaraz naprzeciwko amfiteatru, o ile tam zobaczycie na drugą stronę. Z takich newsów jeszcze wam powiem, że Tomkowi dzisiaj e, zblokowali, kurczę, Facebooka. Jak, jak się na to zapatrujesz? Taki na, na, na żywo? Będziemy to badać.
No, znaczy, no nic tu nie wybadamy tak naprawdę. No, moje konto prywatne zostało zablokowane, prawdopodobnie gdzieś było zgłaszane coś, pewnie, przy, pewnie popełniłem jakieś, e, jakieś zbrodnie e, wobec regulaminu społeczności. Pewnie jacyś zawistni ludzie, śmieszni, no ale to zabawne w sumie, <laughs> co, co, co zrobimy.
E, póki co, no w sumie to jest taka sytuacja, że nie będziecie, ci, którzy śledzili filmy Tomka, no nie będą mieli do tego dostępu. E, spróbujemy, nie wiem, śledźcie mój kanał, e, śledźcie kanał Steloka, ja na pewno będę tam zamieszczał informacje, e, jeśli ktoś by chciał e, no, śledzić poczynania Tomka, bo niewątpliwie Tomek działa tutaj na naprawdę bardzo prężnie i zawsze się mu tu no, należy duży szacunek dla jego pracy. Także teraz no już myślę, że musimy być coraz bardziej o, też my o, czujni odnośnie treści, odnośnie komentarzy, bo to wystarczy, jakieś faktycznie są trolle, też mogą przy, przykliknąć parę razy i przyblokować. O, jest dobra. Także śledźcie nasz, no tyra, tym razem na razie tylko mój kanał. Eee, Tomek tam jeszcze dzisiaj ostatnio też coś tam zamieszczał. Tomek Dyszkiewicz. Będziemy... Tomek jeszcze prowadzi stronę wymagajmy kropka p l. Dodajcie sobie ją do ulubionych, bo prawdopodobnie na dzień dzisiejszy będzie mógł zamieszczać jakiekolwiek treści tylko ze swojej strony. Także wymagajmy kropka p l i śledzimy też, śledźcie mój kanał, bo no zobaczymy. Na razie właśnie to jest informacja z ostatniej chwili i będziemy ogarniać, co tam się w ogóle z tym z Facebookiem Tomka porobiło. A póki co no roboty <laughs> w Sejmie nie mamy. Także trzymajcie się, fajnie, hej.